I rozpoczynam kolejne nagranie, moi drodzy. Już do Was idę, włączam stoper i już widzicie kolejne nowe, czyste, białe płótienko o formacie 30 na 50 cm. Na nim będę rozpoczynał malowanie kolejnego obrazka. To będzie obrazek taki z cyklu tych kwiatów. Będzie drugim do tego cyklu. Pierwszy już rozpocząłem 3 odcinki, tam malowaliśmy razem irysy, a teraz będzie i te irysy sobie podsychają. Ja będę to kontynuował przy najbliższej okazji. Jak troszeczkę podeschną właśnie, podeschnie ten obrazek. Też Wam o tym później wytłumaczę, pokażę jak to, jakie są zalety tego, że po prostu na jakiś czas odstawiamy obraz i malujemy kolejny, a po jakiś, jak te warstwy przesychają, a tym bardziej, że jak używacie sykatywy, to on będzie szybciej przesychała. Przesychać będzie ten obrazek, a później używając no, malowania takiego pewnych zabiegów można to pewne efekty lepiej, łatwiej uzyskać i na mokrej farbie jednak nie można wszystkiego zrobić, tym bardziej, że jak się maluje, znaczy można zrobić, jeżeli się maluje fakturowo, grubo, takim impasto. Natomiast jeżeli się maluje tak, chce się malować tak w tradycyjny sposób, taki klasyczny, takimiś tam laserunkami, przecierkami, to to będzie trudniejsze. Witam Was na moim kanale, to jestem ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale Malowanie Obrazów Krok po Kroku i zaczynam kolejny obraz. Jak powiedziałem, od czego? Od tego, że biorę czarny. W ogóle to powiem Wam, tak się chcę z Wami podzielić, moi drodzy widzowie, refleksją taką, że tutaj zacząłem malować i tak podpatrzyłem, nawet ktoś mi tam polecił spróbowanie zrobić sobie paletę z Blade Ramiku takiego 30 na 40 i powiem szczerze, że podpatrzony u profesora Sacharowa, u Igora Sacharowa, powiem szczerze, że coś jednak chyba tutaj nie do końca jest to dla mnie. I nie wiem, czy nie wrócę do mojej tradycyjnej metody i malowania w ten sposób, że tak jak to robię zazwyczaj. Słuchajcie, dzisiaj będę chciał, nie wiem, też maluję kwiaty, już nie precyzuję tego, jakie to będą kwiaty, natomiast chcę zrobić coś takiego, że popatrzcie, ja będę teraz tutaj parę kształtów narysuję, takich ogólnych. Na tym polega takie malowanie do szczegółu, do szczegółu, że po prostu planuję sobie kompozycję, komponuję sobie na tą przestrzeń obrazu na tym, a A później będę budował jakieś tam charakterystyczne rzeczy z tym obrazem związane, tak? O. Tu mi gdzieś ta kompozycja fajnie było, żeby w ten sposób przebiegła. Tu jakieś, gdzieś może jakieś łodyżki. I w ten sposób sobie planuję obraz, ale zwróćcie uwagę, że nie planuję tego w takiej formie, wiecie, zaznaczania, jak tam kwiat wygląda i do tego jeszcze czas i pora przyjdzie na to, czas i pora, o, w ten sposób powinien się wyrazić. Natomiast teraz próbuję sobie to tak mniej więcej, zgrubnie. Dlaczego robię to ciemną farbą czarną, tam oczywiście złamaną delikatnie, tym razem jakąś tam błękitem. Dlatego, że po pierwsze czarny kolor najszybciej schnie. To jest związane z naturą tego koloru, dlatego, że najwięcej pochłania tego światła no i taka jest właśnie natura tego, że czarny kolor właśnie w ten sposób się zachowuje. Natomiast najdłużej te jasne i natomiast już wielu z Was, którzy teraz adresuję to szczególnie do tych moich widzów, którzy dopiero zaczynają przygodę ze mną i tutaj oglądanie mojego kanału, to też Wam to radzę i ja nie rozrysowuję kompozycji obrazu tym, nie rozrysowuję jakimś ołówkiem czy jakimś innym sposobem, czyli tam, żeby po prostu nie brudzić, później nie mieszać tych technik, nie powodować tego, o. I tutaj po prostu kompozycja jest ok. Chciałem, tak jak pamiętacie, kiedyś zrobiłem taki trzy obrazy namalowałem, to akurat były formatu 50 na 40 cm. Nawet jeden z tego tryptyku, czy tam tego cyklu jeszcze mam, czyli słoneczniki, oparty na kontraście fioletowego z żółtym. Akurat ten obraz jest. Zobaczcie go na mojej stronie, która już lada moment ruszy. Zapraszam w ogóle na nią. To jeszcze do nabycia jest w ogóle, są te słoneczniki. Ktoś tam kiedyś zamówił i tak ten obraz czeka, czeka na swojego właściciela, także zapraszam. Jeżeli komuś ktoś chce go kupić, to po prostu napiszcie do mnie i prześlę na maila fotkę tego, <laughs> tą focię tego obrazka i możemy się dogadać. Puszczę go tam naprawdę za niewielkie pieniądze. To tak a propos, ale tam były takie trzy kontrasty. Właśnie żółty na przykład z fioletowym, tym, żółty z fioletowym. To był obraz właśnie te słoneczniki. Drugi kontrast to był czerwień z zielenią. Ten drugi bardzo ostry kontrast to były maki. I też już znalazły swojego właściciela te maki. Chyba w Poznaniu są, tak.
U Oli. Tak. A trzeci to były irysy właśnie, w oparciu o kontrast pomarańczowego z niebieskim. I ten obraz jest w Niemczech u Helmuta. Bardzo fajnie, także tu jeden w Poznaniu, drugi w Niemczech, a ten trzeci jeszcze czeka na swojego nabywcę. A tutaj troszeczkę chcę odejść od tego, bo pomyślałem sobie, że pociągnę na tym formacie, bo jest taki zgrabny i fajnie kwiaty na tym będą wyglądały. Pociągnę ten temat i zrobię tutaj, pokażę Wam troszeczkę szerszą paletę tych kontrastów, bo te trzy podstawowe kontrasty, to jeszcze będę Wam opowiadał, to są, one wynikają z tych barw komplementarnych, czy dopełniających się, inaczej mówiąc. Czyli te barwy to są takie jak, są te barwy trzy podstawowe, czyli żółta, niebieska i czerwona, a te komplementarne, czyli dopełniające, to są pomarańczowa, fioletowa i zielona. Czyli te trzy barwy dopełniające, które dopełniają na kole barw tęczowych, one leżą naprzeciwko tych barw podstawowych, tak? Naprzeciwko niebieskiego leży pomarańczowa, naprzeciwko fioletu leży, czyli żółta leży naprzeciwko fioletu, a czerwona leży naprzeciwko zieleni, czy tam zieleń leży naprzeciwko czerwieni. A chcę teraz pokazać, i to są te podstawowe, takie najbardziej drastyczne, że tak powiem, czy tam najbardziej ostre, najbardziej mocne kontrasty. Natomiast też chcę pokazać Wam, że kontrastować można w obrębie jakichś tam nawet podobnych w ciepłocie barw, czyli na przykład barw ciepłych. Czyli na przykład można zrobić kontrast barwy żółtej, niekoniecznie z barwą chłodną, czyli tą pochodną, czy komplementarną, tą dopełniającą, jaką jest do żółtej fiolet, ale można zrobić na przykład żółtą, skontrastować z ciemną czerwienią, czyli żółt i czerwień, dwie barwy bardzo ciepłe, gorące i na przykład takim mocnym, prawie takim bordowym kolorem, czy mocną czerwienią. To też po prostu ten kontrast już nie jest taki, będzie ostry, jeszcze oparty na tym, że jest barwa ciepła z chłodną czy z zimną. Natomiast zaraz o tym będę Wam też opowiadał przy malowaniu obrazka. Teraz co robimy? Tak zaczynamy malować obraz, że najpierw rozrysowujemy. Teraz biorę inny, szerszy pędzelek, czy w ogóle pędzel. Maluję pędzlami polskiej firmy Renesans, tak jak farbami polskiej firmy Renesans, czyli farbami Olej Art. Akurat te farby, one są w dwóch rodzajach tych pojemności. Ja używam 60. Są też mniejsze pojemności. Dla tych, którzy początkujący są i zaczynają malowanie, możecie kupić sobie te 30, mniejsze tubki, bo wiadomo, żeby nie inwestować zbyt dużo nie wydawać, skoro jeszcze nie jesteście do końca może przekonani, zdecydowani, że to na tą przygodę z malowaniem, to lepiej nie inwestować tam zbyt dużych pieniążków na początku, a sobie właśnie mniejsze tubki kupić, sprawić. Do tego maluję tymi pędzlami, ten na przykład mam Generalnie najlepsze pędzle do malowania olejami to są... Znaczy ja teraz maluję... Generalnie to było i tak przez lata i wszyscy wielcy mistrzowie tak malowali, to do farb olejnych są szczeciniaki. To są pędzle szczeciniaki, czyli takie z twardego szczeciny, świńskiej szczeciny, z twardego włosia. I najlepiej, żeby to były pędzle płaskie. Są też szczeciniaki okrągłe, takie jak tu na przykład, z takiej szczeciny właśnie świńskiej, ale tu nawet wyjąłem <laughs> ze skówkę. I już mam różne pędzle, bardzo duże. No i te na przykład są, i one są, jeszcze druga rzecz, to są różnie, po pierwsze są z różnych tych, ten jest z syntetycznego włosia. Teraz maluję pędzlami syntetycznymi. One jeszcze mogą mieć różne końcówki, bo na przykład zakończony prosto, zakończony taki szczeciniaczek płaski i prosto zakończony, a może być też tak zwany koci język. Akurat to mam wyjęty on jest takim lekkim łukiem zakończony. No i, ale takim tego rodzaju farbami. I teraz, aha, i używamy jako medium, czyli do rozcieńczania farb. Tu mam troszeczkę już przybrudzone w miseczce. Używam sykatywy po to, żeby szybciej schły. Można jeszcze jakieś media inne żywiczne można używać. Ja też do tej pory teraz mi zależy na tym, żeby szybciej schło, żeby to długo nie ten, bo jak sobie obstawię, mam niewielkie to pomieszczenie tej pracowni, jak nie będę miał miejsca tego, gdzie tego suszyć, a tym bardziej, że teraz jest taki okres, że no nieważne jaki okres, w każdym razie, że jest to długo schnie i tak farby olejne, używając tylko na przykład oleju lnianego i tam terpentyny, potrafią schnąć, nie wiem, i miesiąc, i 3 tygodnie to jest minimum, tak moim zdaniem, kiedy farba wysycha, ale szczególnie tak, jeżeli jest malowana tak impasto, grubo, fakturowo, tak, a po to się maluje tak grubo, żeby właśnie było to, no, żeby zakrywać, żeby się te farby nie rozmazywały podczas malowania, i dlatego tak to wygląda. To jeszcze dłużej schnie, jeżeli to jest bardzo grubo, tak? Teraz właśnie o tym będę chciał powiedzieć Wam. O, już tu ślad kolejny będzie, kiedy jakiś tam żółty mam kolor taki i chcę wypełniać kolorem ten, to on będzie, wystarczy, że gdzieś zahaczę o ten ciemny kolor, jeszcze dosyć szybko to będzie przesychał. To już ten ślad, dlatego malowanie polega na tym kładzeniu takich krótkich pociągnięć, czy to pędzlem, czy szpachlą. I dlatego trzeba po prostu, tak jak ja to robię, jakiś moment odczekać, przeczekać i później do tego podchodzić w kolejnym W jakimś tam etapie, po jakimś tam upływie jakiegoś czasu, tam po jednym, dwóch, czy zależy, czy używacie tylko sekatywy, czy ten. Miałem w ogóle to zrobić żółte kwiaty, takie w odróżnieniu od tego, co ostatnio malowałem irysy, czyli niebieskie, tak będą żółte, może gdzieś tam jakieś z czerwienią i skontrastować to tło właśnie ciemniejsze, zrobić, ale mnie nos swędzi to z lewej strony. Także tutaj jeszcze pewnie to tło zmienię troszeczkę na, powiedzmy, o, od razu to namieszam. Wracając do mojej palety, której doświadczenia z paletą podpatrzoną u profesora, czy tam u Sacharowa, moim zdaniem, o, tu już ten kolor też jest jakiś przybrudzony. Ja należę do tego rodzaju tutaj twórców, czy tam malarzy, którzy używają, no muszę mieć dużą paletę. Może powinienem mieć wtedy duże podobrazie takie i na tym płótnie sobie to, ale to później zmywać znowu przed ten. Dla mnie, kurczę, już tu brudzę. Dla mnie właściwsze jest na przykład karton, który sobie pomaluję, zagruntuję tą emulsyjną farbą białą i później jak się zużyje, to wywalam i ten. A tutaj to po pierwsze to dla Was pewnie niejednokrotnie będzie to szkoda, żeby podobrazie używać do tego, żeby mieszać na nim farby. A po drugie, no to znaczy ja nikomu nie narzucam i u mnie to chyba się nie sprawdzi, no po prostu dlatego z takim tu wychodzę do Was moim doświadczeniem się dzielę, spostrzeżeniem. Ale kto wie, może u Was będzie to inaczej przebiegało. No i sobie tu pobrudziłem, właśnie o to chodzi, że teraz na tej... W ogóle Sacharow używa 6 kolorów, ja używam większej ilości kolorów i jakby cisnę sobie na takie małe płócienko, po prostu popatrzcie, ja tu nie mam miejsca, gdzie mieszać. Tu nie już tu się zrobiła jakaś kupa z tej pomarańczowej, już tu jest, tu już spod spodu jest jeszcze zieleń, widzicie, brudzi. Tu, to bym teraz musiał zmyć to, użyć tych farb, które tu już wycisnąłem, zebrać je szpachlą z grubsza, to, że tak powiem, no, zebrać ten nadmiar farby, czy nożem, czy jakąś szpachlą i szmatą z terpentyną to umyć i odstawić, żeby, bo to wiadomo, że też będzie po takim przemyciu, kurczę, mnie nos swędzi, no, coś się będzie działo. A może na pieniądze, może jakąś wygraną, jakaś wygrana mnie spotka, albo jakieś duże zamówienie wielkie na kupę kasy. I słuchajcie, no i to tak wygląda, że po prostu później wejtrami, który mógłby być wykorzystany na fajny obrazek, mam już jeden już schnie, poprzedni, także chyba się to u mnie nie sprawdzi jako paleta, no ale no zobaczymy. Na razie tak to wygląda, jak wygląda.
Tylko się później niecierpliwię i złoszczę, że sobie tutaj na palecie zabrudziłem, zrobiłem bagno. A ja lubię malować czystymi barwami, tak jak zauważyliście, o. I teraz już znowu kolor będzie, o, fiolet jakiś brązowy wychodzi. Także nieciekawie, no. Od razu wracam do... I tu jest to już jakiś brud mi się zrobił. I już jestem niezadowolony z siebie i teraz malowanie już mi nie pójdzie tak, jak bym chciał. Dlatego wrócę do swoich jakichś stałych i sprawdzonych metod i sposobów. O, proszę bardzo. Na czystym powierzchni kartonu zmieszałem sobie ultramarynę i karmin, dodałem troszeczkę bieli. Już mam piękny fiolecik. O, i już ten kolor zupełnie jest inny niż to, co namieszałem na tym brudnym, pobrudzonym od tego kolorze, no, kolorze na tej brudnej palecie zrobionej z tego blejtramiku, tak? Także nie wiem, dzielę się tym spostrzeżeniem, ale nie wiem, pewnie powiecie, no to po co w końcu, po co próbowałeś, skoro teraz od tego odchodzisz? No dlatego właśnie się próbuję. To tak jak, nie wiem, Newton powiedział, że on nie poniósł, bo ktoś tam mu zarzucił, że tyle prób, tyle jakichś tam nieudanych i no to trzeba to potraktować jak porażkę. Mówi, nie poniósł porażek, tylko po prostu kolejny zrobił krok do tego, żeby później właśnie do takiego doświadczenia nabyć, które pozwoli już następnego razu tej porażki, tamtego błędu nie popełni i już będzie to inaczej wyglądało przy następnym. Tak będzie pewnie u mnie. O, już tam, tu mi farba przesycha, tu już się rozmazuje, no i tak, ach, dobra. Już się nie będę żalił, <laughs> tylko będę... Słuchajcie, macie to robić, nie można robić czegoś i robić tego dobrze, co z góry jakoś tam, czy tam, co nam nie wychodzi, co jakoś nas blokuje, co później nas tam, wiecie, stresuje. No nie można robić sobie czegoś w stresie i żeby to później dobrze wyglądało. No dlatego lepiej właśnie zrobić to, zrobić to z radością, z uśmiechem na twarzy, ciesząc się tym, co robimy, a nie tam martwić się, przeżywać później, że coś zrobiłem nie tak. O. Teraz zrobiłem więcej karminu i tu od dołu chcę taki zrobić ciemny, żeby ten kontrast był właśnie takim bordowym, a nie na tym, a nie na... Oczywiście to jeszcze będzie wiele razy tutaj będę podchodził do tego i będę to zmieniał, ale na ten moment chciałem wam powiedzieć, że pokazać, że po prostu ten obraz będzie budowany w ten sposób, że Pierwszy etap to jest rozrysowanie, drugi teraz wypełniam kolory, spróbuję sobie odnajdywać te, które będą tutaj mi najbardziej odpowiadały do tej kompozycji. Czyli teraz wypełniam całą przestrzeń obrazu kolorem po to, żeby po prostu no, pozbyć się białego tła, białego płótna. I teraz sobie ponakładam to tak delikatnie tutaj no tutaj ten brud już tu zostanie. No i tu troszeczkę mnie to, że tak powiem, ale to, o, może to przetrę szpachlą, nadmiar wytrę w ten, wytrę nadmiar w szmatę. Szmatkę, musicie mieć też szmatkę do wycierania szpachli czy pędzla. O matko, co z tym nosem, no. Biorę czysty pędzelek, no to znowu nie jestem przygotowany. Gdzieś mi tu pędzle się pochowały. Dobra, mam te jakieś wezmę, przetrę szmatę. Chciałem wam powiedzieć jeszcze o takiej rzeczy, że niebawem pokażę tutaj na kanale obrazy, które maluję. Jednak, aha, no i odchodźcie od tego, jak podczas malowania, to też o tym miałem powiedzieć, odchodźcie od obrazu, żeby spojrzeć na niego z innej perspektywy, z innej, takiej większej odległości. To jedna rzecz. Później chciałem wam powiedzieć o tym, że kurczę, no coś mi dzisiaj nie mam dnia chyba, że będę pokazywał wam tutaj na kanale obrazy, które powstają, no bo nie zawsze, nawet wczoraj taką rozmowę przeprowadziłem tutaj ze znajomą, z Emilią, pozdrawiam cię, Emilio, że w tym momencie, że jednak proces, jakim jest malowanie obrazu, wymaga pewnego skupienia, wymaga pewnej koncentracji, takiego oderwania. Zresztą ja sobie na przykład malując te obrazy zarabiałem.